Dzień dobry kochani, w sobotę, jak to sobota, to małe porządki. Tak naprawdę muszę tylko przetrzeć lustra i jakieś kurze. No i za chwilę włączę też Stefana, <laughs> żeby jeździł i odkurzał. W tle tam leci bubble tea, kawa, no już się kończy, także zaraz zrobię nową. No i mam nadzieję, że wiecie, 30 minut i to tyle, a później zrobię ciasto. A jak weekend, to słuchajcie, trzeba zmienić pościel. Także ja zawsze w weekendy wstawiam pranko. Mogłam w sumie od razu ją zdjąć, ale ja mam taki nawyk, że wstaję i ścielę łóżko, <laughs> więc nie pomyślałam tym razem. Widzicie ten kurz? To jest po 3-4 dniach. <laughs> Masakra, ale no niestety tak na czarnym widać i tyle kurzu osiada.
No dobra, słuchajcie, właśnie wyjęłam wszystko z lodówki i będę myła wszystkie półki i te szkła, bo po prostu już jest to brudne. Wiecie, za każdym razem tu gdzieś coś kapnie, tam kapnie, jakieś okruchy się zbierają, więc stwierdziłam, że dzisiaj jest ten dzień. Wyjmuję wszystko, biorę do wanny, bo ja właśnie w wannie myję, jest najwygodniej. Także wyjmuję wszystkie półki. No i mam nadzieję, że zaraz będą czyste i będzie można wszystko z powrotem włożyć do lodówki. No dobra, słuchajcie, wszystko umyte. Szkła już tutaj się suszą, już tak naprawdę mogę je za chwilę wkładać i jeszcze tylko te plastikowe elementy, także jeszcze tylko przetrę lodówkę w środku i będzie zrobione. Dajcie znać, jak często myjecie lodówkę, co jaki czas. Ja tak wiecie, zależy. Czasami częściej, czasami rzadziej, zależy jak to wygląda. Jak już widzę po prostu, że coś jest brudne, to przecieram, a potem najwyżej biorę wszystko do mycia za jednym razem, właśnie tak jak dzisiaj. No dobra, słuchajcie, cała lodówka umyta. Jeżeli jesteście ciekawi, czego używam, to ja mam taki środek, to jest Frosch jałowcowy, środek czyszczący do lodówek, skuteczne czyszczenie i higiena. No i tutaj macie, że możecie właśnie lodówkę, mikrofalówkę, blat kuchenny, deski do krojenia. Naprawdę dobrze mi się to sprawdza i polecam. W ogóle produkty Froscha są genialne. Mam też taki do łazienki, mam też teraz sodowy do kuchni. Dzień dobry, kochani. Nie wiem, czy ja się w ogóle z wami przywitałam na początku tego vloga, ale witam was we vlogu z soboty. Jak widzieliście, sprzątanie już w sumie za mną. Odkurzacz teraz tylko jeździ i odkurza mieszkanie i stwierdziłam, że później jeszcze tylko umyję podłogi, bo on też ma funkcję mopowania, ale to raczej przeciera wam te podłogi. On nie umyje tak dokładnie. Jak jest jakaś zaschnięta plama, to owszem, czasami domyję, ale może coś zostać, więc stwierdziłam, że niech on dobrze odkurzy, a ja potem przemyję podłogi, bo raz na jakiś czas się przyda. Łazienka posprzątana, pranie zrobione, jeszcze tą lodówkę sobie wymyśliłam, ale dobrze w sumie, że to zrobiłam, także zeszło trochę dłużej niż pół godziny, ale też nie jakoś bardzo długo. Także mam to już po prostu z głowy na weekend, bo ja zwykle w weekendy właśnie gdzieś robię jakieś takie sprzątanie większe niż w ciągu tygodnia.
No i tak, odkurzacz jeździ, więc sorry za hałasy. Ja w bluzie, no ale słuchajcie, tak jest wygodnie, po prostu leginsy i <laughs> bluza, kiedy chodzi się po domu. Otworzyłam też okna, żeby przewietrzyć całe mieszkanie i przyszłam teraz tutaj, bo myślę, czy nie umyć pędzli, bo też to robię w sumie w weekendy, zazwyczaj sobota albo niedziela to jest dzień, kiedy myję te pędzle. Czasami robię to w niedzielę, bo jest to dzień, kiedy w sumie ostatnio rzadko noszę makijaż. Zdarza się, ale to w sumie zależy od mojego humoru, <laughs> bo zwykle w niedzielę właśnie jest taki dzień bez internetu, siedzę w domu i nie nagrywam. Czasami się gdzieś pójdzie, ale no jest to taki luźny dzień, także wiecie, nie używam pędzli, to mogą sobie schnąć, także chyba wezmę to i zaraz umyję w łazience. Zrobiłam też taki mały prysznic <laughs> dla kwiatów, też staram się raz w tygodniu wstawić je do wanny i zrobić właśnie taki prysznic. Nie wiem, czy nie będę musiała ich przesadzić, bo kiedyś już rozsadzałam te moje monstery, ale mam wrażenie, że nadal jest im za ciasno, że wiecie, potrzebują albo większej donicy, albo rozsadzić je na kolejne dwie, więc nie wiem, gdzie ja to położę, może komuś po prostu oddam, ale to już zadanie na inny dzień, nie na dzisiaj. Także słuchajcie, tak, wszystko ogarnięte, ciasto będę robić, myślę, trochę później. W zeszłym tygodniu żadnego nie robiłam, więc stwierdziłam, że teraz zrobię. Nie wiem, jakoś tak lubię w weekendy zrobić jakieś ciasto i potem w niedzielę właśnie jest do kawy czy do herbaty i potem jeszcze coś zostaje, także dzisiaj zrobię, ale zrobię pół blachy, bo cała to jest jednak za dużo. Także mam nadzieję, że to się uda i że nic się nie rozwali, <laughs> jeśli to nie będzie cała blacha. No zobaczymy. W każdym razie jest to ciasto, które i tak musi postać w lodówce, więc no będzie do zjedzenia dopiero jutro. A teraz idę, słuchajcie, umyć te pędzle, a później coś zjeść, bo już zgłodniałam. W ogóle zobaczcie, jak mi się fajnie pokręciły włosy. Zostawiłam je, żeby tak wyschły. I bardzo fajnie się kręcą. Jest trochę taka szopa z nich. <laughs> Spięłam je, żeby mi nie przeszkadzały, ale naprawdę fajnie, fajnie się wywijają, także jednak te moje włosy takie w 100% proste to nie są. <laughs> No dobra, słuchajcie, wyłożyłam już blachę. Mamy raz, dwa, trzy, cztery warstwy herbatników przełożone budyniem. I zrobiłam właśnie nie całą blachę, bo cała to by było za dużo, a wiecie, żeby to zjeść, żeby się nie zepsuło. Także teraz posypię wszystko wiórkami kokosowymi na tą warstwę budyniową już ostatnią. A później, słuchajcie, wstawiamy to do lodówki I jutro będzie po prostu przepyszne do kawy, jak te herbatniki tak namiękną. Mówię Wam, to jest po prostu hit. Szybko się robi, tylko musicie poczekać, aż budyń ostygnie, ale poza tym raz, dwa, no tylko tyle, że trzeba je trochę schłodzić, ale poza tym roboty tutaj jest naprawdę niedużo, a ciasto jest przepyszne, więc może w sumie jutro też Wam coś nagram <laughs> i pokażę Wam, jak wygląda, jak się już przekroi, bo wiadomo, że to zawsze inaczej wygląda, jak już ukroicie sobie kostkę na talerz. No, także ja tutaj dosypuję na rogach, żeby przykryć ten budyń. Jedyna rzecz, jaką ja zmieniam jeszcze, to jest zamiast cukru daję erytrytol, więc ma to troszeczkę mniej <laughs> kalorii wtedy. No dobra, myślę, że starczy. Może jeszcze tutaj delikatnie na brzegu. O, i to będzie tyle. No, także teraz idzie to do lodówki. Mam nadzieję, że się dobrze schłodzi do jutra. Zastanawiam się, czy jeszcze nie dołożyć resztki tej masy budyniowej z boku, żeby tutaj też namiękły te herbatniki, ale już za dużo jej nie mam, ale może uda się coś dosmarować. No dobra, udało się resztkę dosmarować, żeby z każdej strony te herbatniki były w miarę nasączone. No i chowam do lodówki, a jedzone będzie jutro. Trochę się umazało tutaj na brzegach od budyniu, ale to nie szkodzi. No dobra, słuchajcie, jest już później. Ja przychodzę zmyć makijaż i pomyślałam, że zrobimy to razem. Dawno nie było <laughs> takich pogadanek z łazienki. Jak będzie echo, to przepraszam, tak bywa w łazienkach. Postaram się mówić trochę ciszej, <laughs> żeby nie było aż tak źle. Może uchylę trochę drzwi, bo wiecie co, czasami to pomaga, bo jednak w łazience zawsze jest jakieś echo. No dobra, zmywamy makijaż i tak jak Wam mówiłam jakiś czas temu, ja staram się teraz zużywać to, co mam, żeby móc testować kolejne rzeczy albo zużywać zapasy. A ostatnio dostałam też kilka rzeczy do testowania, więc stwierdziłam, ok, trzeba zużywać to, co mam, a w międzyczasie też testować nowe. No i między innymi w tym filmie ostatnio, co Wam mówiłam o zużywaniu kosmetyków, pokazywałam Wam olejek do demakijażu z Natu, mandarynkowe oczyszczenie i tego już zostało dosłownie tyle, także bardzo niedużo. Używam go codziennie, dlatego że właśnie chciałabym zużyć i zdenkować. Także do zmywania makijażu dzisiaj będzie to. Standardowo później mokrą taką ściereczką do twarzy zmywam ten olejek i będziemy zaraz kontynuować, także zabieram się za demakijaż. <laughs> Ogólnie w międzyczasie zrobiłam sobie paznokcie u stóp, bo już naprawdę przyszła pora na to, żeby zmyć stary lakier i nałożyć nowy. I tak się zastanawiam, czy nie zrobić jeszcze dzisiaj dłoni, dlatego że robiłam je Nie wiem, półtora tygodnia temu? Już nie pamiętam. Ale już jest trochę odrost i jest kilka odprysków, także może dzisiaj to zrobię, a może jutro rano. Ale dzisiaj mam właśnie taki dzień dla siebie, wieczór dla siebie. Z Kubą jestem umówiona na jutro, więc stwierdziłam, dobra, wykorzystuję ten dzień, coś ogarnę w domu, tutaj zrobię właśnie paznokcie u stóp i stwierdziłam, że może dzisiaj zrobię sobie kąpiel, bo wiecie, że ja kąpiele swego czasu uwielbiałam, a powiem Wam szczerze, że ostatnio bardzo rzadko biorę kąpiel i wybieram szybki prysznic, więc może dzisiaj to jest dzień, a mam tyle filmów do zrobienia na YouTubie, słuchajcie, zapisanych w tej playliście do obejrzenia, bo tam możecie, wiecie, sobie zapisać do obejrzenia, że chyba z całego tygodnia mi się zebrało. Także może to jest dobry pomysł, żeby zrobić sobie kąpiel, włączyć YouTube'a i po prostu pooglądać. Hybrydy zdejmę, a na przykład rano tylko pomaluję. I ja też mam coś takiego, że ja lubię robić sobie jakby pielęgnację, różne etapy w jeden dzień, czyli wiecie, na przykład peeling i maseczka i plus coś jeszcze. I nie tak rozdzielać wszystko na inne dni, tylko na przykład jednego dnia zrobić właśnie peeling twarzy, maseczkę do twarzy, na przykład właśnie paznokcie i tak dalej, żeby za jednym razem po prostu mieć to z głowy. Czas na oczy. No dobra, zmywam wszystko ręczniczkiem do twarzy. Takim ciepłym, w sensie w ciepłej wodzie ja zawsze moczę. I idealnie wszystko schodzi. Uwielbiam po prostu olejki do demakijażu. Także dajcie znać, czy Wy też tak robicie, że jak już jakaś taka pielęgnacja dodatkowa, jakieś maseczki, peelingi i tak dalej, to lubicie zrobić jednego dnia, bo ja tak mam. Idealnie jest właśnie w taki dzień jak dzisiaj zrobić paznokcie, peeling, maseczkę. Dzisiaj też sobie zrobię właśnie, zaraz Wam pokażę, tą maseczkę do stóp. No bo już zrobiłam hybrydy, więc mogę spokojnie nałożyć. To są takie skarpetki nawilżające z Rossmanna. Maska do stóp w postaci skarpetek z masłem shea, aloesem i olejem macadamia. Także nałożę sobie to, będzie, wiecie, na stopach przez 20 minut i jakiś serial na Netflixie albo coś innego. Trochę brakuje mi plotkary, słuchajcie, na Netflixie. No ale <laughs> nie ma, to nie ma. Teraz czas zmyć olejek, także używam w tym momencie Basic Lab żel oczyszczający do skóry suchej i wrażliwej. Nakładam to na Foreo i zmywam ten olejek z twarzy. Przy okazji troszeczkę ta skóra będzie wygładzona. Ja Foreo wolę ostatnio używać wieczorem niż rano, chociaż zdarza się też rano, to różnie bywa. Ale to naprawdę fajnie wygładza skórę. No dobra, słuchajcie, olejek już zmyty z twarzy i teraz będę nakładać peeling i jest to regenerujący peeling kwasowy, nawilżenie i wygładzenie z Basic Lab. I to się, słuchajcie, nakłada na skórę właśnie umytą, ale suchą. I nakładacie to Na całą skórę twarzy i zostawiacie na 10 minut tak maksymalnie raz, dwa razy w tygodniu chyba. Tak, raz, dwa razy w tygodniu na czystą i suchą skórę. Także nakładam. Powiem Wam, że wcześniej nie stosowałam tego typu peelingów. Zawsze to był enzymatyczny albo taki zwykły mechaniczny, nigdy kwasowy, więc testuję. Ale mam wrażenie, że to naprawdę fajnie działa, bo już po nałożeniu czuć takie mrowienie na skórze delikatne, więc na pewno coś robi, <laughs> więc czuć, że działa, a nie tylko, że wiecie, jest na twarzy i nie wiadomo, czy to działa, czy nie. Na pewno widać później, że skóra jest taka gładsza, więc peeling na pewno działa, no ale jeszcze testuję, jak to dokładniej wygląda. I przy takich peelingach kwasowych lepiej nie przedłużać. Wiecie, z kwasami trzeba uważać. Skoro producent mówi 10 minut, to 10 minut, a nie 15. <laughs> Także ja staram się właśnie trzymać tego czasu. I tak, zostawiam to teraz na 10 minut, także idę, słuchajcie, coś zjeść, bo już trochę zgłodniałam i najwyższa pora na kolację. A później właśnie zrobię sobie kąpiel, włączę jakiś serial i po kąpieli nałożę już po prostu pielęgnację wieczorną. Także pokażę Wam teraz może, co nałożę, jeżeli bym Wam nie pokazała. Pierwsza rzecz, jaką nałożę, to jest Nacomi i to jest ten kwas migdałowy i PHA 10%. To jest takie serum z tej serii Level Expert. Bardzo fajne są te produkty, słuchajcie, testuję właśnie trzy rodzaje. Rano używam tego z kwasem hialuronowym, a wieczorem właśnie z kwasem migdałowym. I to z kolei nakładacie, słuchajcie, wieczorem na oczyszczoną skórę twarzy, szyi i dekoltu. I to stosujemy przed kremem lub olejkiem, także jako taką jakby bazę na pielęgnację wieczorną. Także nałożę to. Później jako serum używam serum nawilżenie i wypełnienie z Basic Lab oraz serum pod oczy z kofeiną, nawilżenie i ujędrnienie, czyli to jest taka baza, jeżeli chodzi o serum. I do tego po prostu krem pod oczy. Kawę proszę, z natu Handmade, już powoli kończę. Mogę Wam <laughs> pokazać, taka resztka została. Także ta pielęgnacja moja wieczorna nie jest jakaś skomplikowana, czyli bazą właśnie jest Nacomi, a potem serum na twarz, serum pod oczy i krem pod oczy. Także nie jest to mega dużo produktów, ale jednak są one takie nawilżające, odżywiające i to widać potem rano, kiedy nakładam makijaż. Także to by było tyle, jeżeli chodzi o demakijaż i pielęgnację na dzisiaj. W międzyczasie oczywiście jeszcze użyję tonik Sensu Mare Algo Tonic, też już kończę i też był w tym filmie o zużywanych kosmetykach, zostało dosłownie tyle, więc Niedługo będzie denko, także słuchajcie, ja idę coś zjeść, później kąpiel i myślę, że odezwę się do Was jeszcze jutro. Może nie będę dużo nagrywać, ale jednak pomyślałam, że mogę się też jutro do Was odezwać, bo chciałabym Wam pokazać to ciasto, jak wyszło i czy wyszło tak dobre jak zwykle i parę innych rzeczy, także do jutra. Dzień dobry kochani, witam Was w niedzielę. Ja się dzisiaj postanowiłam pomalować, co w niedzielę jest rzadkością, bo raczej jak nie muszę, to tego nie robię, ale jakoś dzisiaj stwierdziłam, dobra, pomaluję się, co u mnie ostatnio w niedzielę było rzadkością. Właśnie zaczął sypać śnieg, słuchajcie, gdzie już myślałam, że będzie wiosna w pełni. <laughs> To mamy śnieg, także tak, zaczynamy niedzielę, słuchajcie, jest już później. Ja zaraz tak naprawdę zabieram się za obiad. Będę robić sznycle z piersi indyka i do tego takie ziemniaki zapiekane z piekarnika. Kuba przyjeżdża, także zjemy sobie razem obiad i może obejrzymy serial. Zaczęliśmy ostatnio oglądać serial na Netflixie, nie na Netflixie, Boże, co ja mówię, na playerze. Tajemnica zawodowa chyba się nazywa. I powiem Wam, że całkiem fajnie się zapowiada. Obejrzeliśmy chyba dwa odcinki, już nie pamiętam. W każdym razie zaczęliśmy oglądać, więc może dzisiaj też coś obejrzymy. No i tak, spędzimy sobie tą niedzielę razem, zjemy ciacho do kawy, no i jak to niedziela, trochę taka bardziej offline. Ja na razie jestem w tej mojej bluzie z PLN Lala, ale może się przebiorę, nie wiem. Jakoś tak dzisiaj jestem taka... <laughs> Ja z kolei wczoraj, słuchajcie, jeszcze jak robiłam sobie paznokcie, to zaczęłam oglądać Ginny i Georgia, chyba się tak ten serial nazywa na Netflixie. Bardzo fajny, wciągnął mnie, także myślę, że dzisiaj wieczorem, jak Kuba pojedzie, to będę go kontynuować. Jest chyba tylko jeden sezon, więc szkoda, bo ja lubię, jak jest kilka sezonów, bo wtedy macie taką pewność, że macie co oglądać przez jakiś czas. Ale ostatnio i tak dużo jest fajnych seriali czy jakichś dokumentów, więc trochę tego ostatnio oglądam. I też chyba ktoś z Was polecał mi ten serial, więc zaczęłam oglądać. Mam tutaj jeszcze kawę, także dopijam i biorę się za gotowanie, żeby już było prawie gotowe, jak Kuba przyjedzie, że no pewnie i tak zjemy za godzinę, bo Kuba będzie gdzieś za pół godziny, zanim się jeszcze te ziemniaki upieką w piekarniku, to trochę zejdzie, ale już włączę piekarnik, żeby się grzał i właśnie przygotuję te ziemniaki, bo to zwykle schodzi najdłużej, także myślę, że zabiorę się najpierw za to i te ziemniaki będą po prostu już się robić w piekarniku. Dzisiaj rano też nadrobiłam sobie YouTube'a, bo powiem Wam, że w tym tygodniu prawie w ogóle nie oglądałam YouTube'a. Jedynie jakieś jeden czy dwa filmy do makijażu rano, a potem to prawie nic. A wczoraj jak zaczęłam dodawać do obejrzenia filmy, których nie widziałam, to się okazało, że jest ich sporo. Także nadrobiłam YouTube'a. No i dobra, biorę się za gotowanie. No dobra, ziemniaki gotowe, wstawiam do piekarnika. Jak widzieliście, ja sypię różne przyprawy, papryka ostra, papryka słodka. Dałam też trochę tego czosnku, rozmaryn, bazylia, pieprz, sól. Także taki miks przypraw, ale naprawdę smakuje rewelacyjnie. Także idzie do piekarnika i będzie się robić, a ja zacznę smażyć już mięso. No dobra, słuchajcie, jest już przed 20. Kuba przed chwilą pojechał do domu. Oglądaliśmy w końcu ten serial z playera i naprawdę fajnie się rozkręcił, także no już całkiem dużo tam się wydarzyło. Obejrzeliśmy chyba dzisiaj dwa odcinki, także polecam, jeżeli jeszcze nie widzieliście, serial Tajemnica Zawodowa. A ja teraz się zastanawiam, <laughs> czy robić trening, czy nie. Zaplanowałam sobie co prawda na dzisiaj wieczór, że zrobię ten trening, jak będzie czas, no i ten czas jest. <laughs> Tylko wiecie, najgorzej jest wstać, przebrać się i wyjąć matę, bo potem jak ja już wyjmę matę i się przebiorę, to jest taka właśnie mobilizacja, że no dobra, już się ubrałam, to włączę ten trening, także mata już jest <laughs> wyjęta i leży na podłodze, ja muszę się tylko przebrać i zmyć makijaż, także idę zmyć makijaż, wyciągam strój, no i wybiorę jakiś trening. Na razie nie ma chyba żadnego nowego wyzwania, wiem, że Monia coś planuje. W każdym razie mam kilka takich treningów, do których lubię wracać i mam jeden, który robiłam jakiś czas temu i mi się podobał, więc może włączę ten.
No nic, to ja się zbieram, <laughs> słuchajcie, idę zmyć ten makijaż i do roboty, także pokażę Wam później, jaki trening zrobiłam. Zrobię jakiś nie za długi, ale nie za krótki, więc jakieś 30 parę minut może, także do dzieła. <laughs> Jeszcze Wam może tylko pokażę ciasto. Wyszło naprawdę bardzo dobre. Te herbatniki przez noc takie, wiecie, zrobiły się mięciutkie. Także przepyszne raffaello, żeby ktoś nie pomyślał, że zjedliśmy pół blachy. <laughs> Tylko jeden pasek tutaj było więcej. Także teraz tak będę robić, że mniej, bo ta cała blacha to jednak za dużo. No i na takie małe kawałeczki później można pokroić i zjeść. Także chowam do lodówki, bo właśnie jedliśmy do kawy. No, także polecam, przepis zostawię Wam w opisie. Cześć, przychodzę do Was zakończyć tego vloga, bo oczywiście wcześniej <laughs> tego nie zrobiłam. Mam nadzieję, że podobał Wam się taki zwykły vlog weekendowy, domowy. On wchodzi trochę z opóźnieniem, ale zeszły tydzień był trochę wyjęty z życia, także cieszę się, że w ogóle ten vlog wchodzi. No i teraz filmy będą już bardziej na bieżąco. Może niedługo nagram kolejnego vloga, a w międzyczasie pojawi się coś innego. Mi się bardzo przyjemnie nagrywało tego vloga, także mam nadzieję, że Wam się przyjemnie oglądało. No i też mam nadzieję, że widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Może to będzie vlog, a może coś innego. Ja Wam życzę miłego dnia, miłego wieczoru, no i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Także do zobaczenia, buziaki. Pa!